Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epoch. Zgodnie z obietnicą idziemy na Heorota. Na tym poziomie spaczenia jeszcze... Nie, no byłam chyba. Bo mam jedno spojrzenie.
This is a mercy. Shatter! Do not stand in my way.
Zobaczmy, jaka jest tutaj.
This is a mercy. Do not stand in my way. Shatter! This is a mercy.
Nie chcę twojego mercy, czy też twojej litości, tak?
Do not stand in my way. Behold the rage of winter.
Mhm.
Shatter! This is a mercy.
Tak, tak. Gdzieś ty poszedł.
Do not stand in my way. Shatter! This is a mercy. Do not stand in my way. Rise, my fallen champions. Aid me. Shatter! This is a mercy.
Ach, złapał mnie.
Do not stand in my way. Shatter! This is a mercy. Do not stand in my way.
Wilki, wilki dawaj.
Come, sons of Artor, aid me.
Bo mi many braknie.
This is a mercy. Shatter, do not stand in my way. This is a mercy. Shatter, do not stand in my way. I did what I must to protect my people.
Ach.
sześć sześć, mamy siedem cztery. Zachowaj. Potwierdź. A tak trochę się nie odzywałam, bo no, starałam się utrzymać przy życiu. Xintara z dwoma. Krwawiące serce, łzy lasu. Łuk, buty. Tyle. No, było krucho w paru miejscach, ale to z mojej winy, bo dałam się zamrozić. Ja teraz sobie opróżnię ekwipunek i wybierzemy się, tak jak obiecałam, na sanktuarium czasu. Jestem w sanktuarium czasu. Jestem od razu pod bossem, bo ścieżka do niego jest nudna.
I will have it.
No jeszcze bym zginęła, bo się zagadałam.
Escape is impossible.
Chodź, chodź, chodź. Ciekawe, czy mogę stać w tej błyskawicach. Dawaj.
Escape is impossible.
Muszę tylko pamiętać, gdzie zostawiam te kółka, nie?
Escape is impossible. Sapphire waters.
Powinna zginąć. O, ale się wysypało.
So much to learn.
Najpierw runki. Powiem wam szczerze, nie mam co tutaj u-, ulepszać w ogóle na legendarny. Ogólnie to zmieniłam jeden przedmiot. Chcę go sprawdzić, bo wzięłam ten testament wyrzeźbiony w burzy z Lagona. Nie jest on najgorszy, ale nie jest też najlepszy.
Many ma dość sporo nawet, ale mógłby mieć dużo więcej. I chyba mam większe obrażenia z nim, ale muszę to sprawdzić właśnie na tych, na dwieście dziewięćdziesiąt tam na spaczeniu. Jeżeli faktycznie tak będzie, to będę biegała na Lagona, żeby wydropić coś lepszego. No i wtedy będę biegała tutaj na sanktuarium, żeby wkręcić coś fajnego. Tylko muszę jeszcze właśnie do filtrów dodać relikt, bo patrzyłam i no nie mam nic takiego, żeby próbować, bo to szkoda przedmiotu, jakby nic lepszego nie poleciało. Nic ciekawego nie dostaliśmy. Ja idę wyczyścić ekwipunek. O, rękawice, obsesja Jurle z potencjałem. No i pobiegam troszeczkę po tych echach. Zobaczycie sami, jak to fajnie wygląda z tym totemem. Mogę tu przejść, no. Ale czy chcę tutaj coś wrzucić? Ja mam coś przygotowane. Amulety jakieś. Z penetracją nekrotyczną. Szansa na krytyka. Dobra, zobaczmy. Trójkę weźmiemy jakąś, nie? Mamy całą jedną? Nie, tu jeszcze mamy. Do Sprigana. Ale to nekrotyczna się nie przyda na Spriganie. Tu pod manę. O. No tak. I zobaczymy, co przejdzie. Uniki najsłabsze. Lepiej, żeby nie przeszło. Czary mary, hokus pokus. Uniki przeszły. Szansa na trafienie krytyczne zaklęciami, penetracja nekrotyczna i uniki. Lecimy w jedną stronę cały czas.
Stand down or die.
Skrzyneczka. Fajnie tak jak na powitanie jest skrzyneczka.
Stand down or die.
A, tam mam iść. Już bym poszła w przeciwnym kierunku. Totem jest fajny. No tych kwiatuszków nie, nie lubię za bardzo. Bardzo niebezpieczna jest ta trutka.
Stand down or die.
Jeszcze jakiś kwiatuszek? Nie. Coś słabiej chyba się bije. Fajnie to wygląda. Mogę sprawdzić jedynie o, zjeżdżając do zera i porównać wtedy obrażenia. I tak zrobię. No niby tylko od dwustu dwudziestu, tak? dwieście osiemnaście, dwieście dziewiętnaście, zależy jaki minus wyjdzie. dwieście trzy, aha, ale tutaj musimy pamiętać jeszcze o tym, że ujmujemy o, tu, tu. Bo nie wiem, czy to ma wpływ w ogóle na obrażenia.
No niby te osiemnaście dziewiętnaście tysięcy jest na przedmiocie. Ja bym musiała tylko sobie inaczej z punktami tutaj pokombinować. Bo tu na przykład nie muszę. Usuń punkt, potwierdź. A tu sobie dodam. Jeszcze tu gdzieś pewnie mogę coś pozmieniać. Ładunki nie, na pewno. Próg zabójstwa piętnaście procent, to też nie. sto dwadzieścia na wywołanie słabości, bo to gdzie? Przyrost życia brakującego, no to nie muszę mieć, dobra. Tu zmieniłam. Koszt życia za poświęcenie. By się przydało coś do skilli właśnie mieć. No tu muszę mieć dwa. Tak to zostawię. No tu też, no. Szansa na elektryzację siedemdziesiąt pięć procent. Szansa na odzyskanie czasu odnowienia, no aż tak często z tego nie korzystam. Ale tu bym mogła cofnąć obrażenia szczeliny pustki. I wtedy szansa na odzyskanie czasu odnowienia przy zabiciu dwadzieścia cztery procent, odzyskanie czasu po trafieniu bossa osiem procent. Dobra, przerwij zmianę. Chciałam od razu dodać, nie? No ale się nie da. Zrobimy jeszcze coś takiego, że tu mamy pełno. Pod legendy to wrzucę. O, tak już będę dorzucać. Zobaczmy teraz. Bo szybkość inkantacji straciłam, nie?
Bardzo mi się to podobało, <laughs> jak to jego więzienie lewituje. Ale pomimo właśnie z zmniejszenia szybkości inkantacji, niby obrażenia mamy większe. Więc jakby co, będziemy biegać na Lagona, żeby wydropić przynajmniej z dwoma potencjałami. Wtedy zaprzyjaźnimy się z chronomantką. Może pobiegam też jeszcze przed nowym sezonem troszkę to moją czarnoksiężniczką, bo dawno nie biegałam. Nie tutaj chcę iść, no ale już was wybiję, skoro tak się prosicie. A już mam punkciki, no tak. To bardzo szybko leci. Fajnie mi życie skakało. Wielkiego czarodzieja. Nic. Dodałam sobie relikty do filtru. czternaście, słabiutko. Fajnie, jak tak można raz za razem biegać, nie? Jak nie ma przepowiedni. A jeszcze dopiero mamy piętnaście tysięcy dziewięćset, więc troszkę możemy sobie na luzie pobiegać. No to jest ciekawe, nie? Jeszcze mnie tu nie ma, już błyskawice biegają. Yy, skaczą.
Stand down or die.
Zwiększa to nam też szansę na wstrząs, ten relikt. Da ma manę, obrażenia, penetrację, szansę na wstrząs, właśnie ten tom, totem, który się przywołuje.
Stand down or die.
A już liczyłam na poświęcenie, ale nie. Następnym razem. No to do handlarza.
Yes.
Raz, dwa, trzy. Powiem wam, nie wiem, czy jest lepiej, czy nie jest lepiej. Może być, że ciut wolniejsze leczenie będzie. A tak, no skuteczność leczenia też nam spadła. Pieniążki. No po te sześć nie musiałam biec. Ten totem... Ciekawe, jak on mocno bije, nie? Skrzyneczka.
Maga. Hm. Przebieg się. Maga tam nie klepnęłam. No ale nie będę się wracała już. Trudno. Dość długo go biłam. Nie rozumiem tej kapliczki skorpionu. Co ma niby dawać? Kolebka wymazanych siedemnaście, a ja tutaj mam czternaście, siedemnaście. Będzie można przetestować. No nic, no to trzeba będzie pobiegać na Lagona. dwadzieścia osiem stabilności, no to tak trochę nie pobiegam. No to może nie dzisiaj. Na dzisiaj sobie w sumie możemy na tym zakończyć. Ja jeszcze muszę sprawdzić, bo wydaje mi się, że tak jak przy tych skorpionach, że spadła mi przeżywalność i to bardzo. No nic, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym filmiku.